Wieża jaskółki. Taśma piąta, ścieżka druga. No, ponaglił wiedźmin. Dokąd wywędrowali druidzi? A kto ich, panie, wie, dokąd? Wybełkotał wreszcie Bartnik. Ale na stokach mogą być. Równie dobrze, jak gdzie indziej. Obfitość przecie na stokach dużych dąbrów, a druidzi radzi dąbrowy mają. Za Bartnikiem Stały już, oprócz starosty Kronina, obie Hamadriady, matka i córka. Dobrze, że córka wdała się w matkę, nie w ojca, pomyślał machinalnie Wiedźmin. Bartnik pasuje do żony jak odyniec do klaczy. Za Hamadriadami, jak zauważył, stanęło jeszcze kilka kobiet, znacznie mniej urodziwych, ale o podobnie błagalnym spojrzeniu. Spojrzał na Redzisa, nie wiedząc, śmiać się czy kląć. Wampir wzruszył ramionami. Na dobry porządek, powiedział, to Bartnik ma rację, Geralt. W sumie jest całkiem prawdopodobne, że druidzi wywędrowali na stoki. To rzeczywiście dość odpowiedni dla nich teren. Owo prawdopodobieństwo wzrok Wiedźmina był bardzo, bardzo zimny. Jest według ciebie dostatecznie duże, by nagle zmienić kierunek i powędrować na ośle razem z tymi tu? Regis znowu wzruszył ramionami. — A co to za różnica? A zastanów się, druidów nie ma w Keddu, a zatem ten kierunek należy wykluczyć. Powrót za jarugę też jak mnie mam nie może być przedmiotem debaty. Wszystkie pozostałe kierunki są zatem równie dobre. Doprawdy temperatura głosu Wiedźmina dorównywała temperaturze wzroku. A z tych wszystkich pozostałych, który według ciebie byłby najbardziej wskazany? Ten wspólny z bartnikami, czy jakiś całkiem przeciwny? Podejmujesz się określić to w swej bezbrzeżnej mądrości? Wampir wolno odwrócił się w stronę bartnika, starosty, bartnego, hamadriat i innych bab. A czegóż to spytał poważnie tak lękacie się dobrzy ludzie, że zabiegacie o eskortę? Co budzi w was strach? Mówcie szczerze. Oj, panoczku, zajęczał Jan Kronin. A w oczach jego pojawiła się najprawdziwsza zgroza. Że też jeszcze pytacie. Nam droga przez zwilgłe uroczysko, a tam, panoczku straszno. Tam, panoczku są brukołaki, liścionosy, endria, i a insze plugastwo. Toż ledwie dwie niedziele temu. Capnął leszy zięcia mego, a także zięci no zaharczeć zdołały już było po nim. Dziwota wam, że strach nam tamtędy z babami, a dziećmi. Heh. Wampir spojrzał na Wiedźmina, a twarz miał bardzo poważną. Moja bezbrzeżna mądrość, powiedział, zaleca mi jako najbardziej wskazany określić kierunek najbardziej właściwy dla Wiedźmina. I ruszyliśmy na południe ku stokom, krainie położonej u podnóża gór i mil. Ruszyliśmy wielkim orszakiem. W którym było wszystko: młode dziewczyny, bartnicy, traperzy, baby, dzieci, młode dziewczyny, gadzina domowa, domowe parafernalia, młode dziewczyny, i cholernie dużo miodu. Wszystko się od tego miodu lepiło, nawet dziewczyny. Tabor szedł z prędkością pieszych i wozu. Tempo marszu nie spadło jednak, bo nie błądziliśmy, lecz szliśmy jak po sznurku. Bartnicy znali drogi, ścieżki i groble między jeziorami. A przydała się ta znajomość, oj przydała, bo zaczęło siąpić i nagle całe cholerne zarzecze utonęło w gęstej jak śmietana mgle. Bez bartników pobłądzilibyśmy bez ochyby, albo i potopili się gdzieś na bagnach. Nie musieliśmy też tracić czasu i energii na organizowanie i przyrządzanie spyży. Karmiono nas trzy razy dziennie, suto choć niewyszukanie, i pozwalano po jedzeniu poleżeć chwil kilka brzuchem do góry. Krótko mówiąc, było cudownie. Nawet Wiedźmin, ten stary ponura nudziarz zaczął częściej uśmiechać się i cieszyć życiem, bo wyliczył, że pokonujemy po 15 mil dziennie, a od wyruszenia z Brokilonu nie udało nam się ani razu dokonać podobnej sztuki. Roboty Wiedźmin nie miał żadnej, bo choć zwilgłe uroczysko było zwilgłe, tak, że wyobrazić sobie trudno coś bardziej zwilgłego, monstrów żadnych nie napotkaliśmy. Ach, trochę wyły po nocach upiory, zawodziły leśne płaczki i błędne ogniki tańczyły na trzęsawiskach, ale nic sensacyjnego. Troszeczkę, prawda, niepokoiło. Że znowu jedziemy w dość przypadkowo wybranym kierunku i znowu bez dokładnie sprecyzowanego celu. Ale jak się wyraził wampir regis lepiej bez celu iść naprzód, niż bez celu stać w miejscu, a z pewnością o niebo lepiej, niż bez celu się cofać. Jaskier, przytroć porządniej ten twój tubus. Byłaby szkoda, gdyby pół wieku poezji urwało się i zagubiło w paprociach. Nie ma strachu, nie zgubię, bądźcie pewni i odebrać sobie nie dam. Każdy, kto chciałby mi ten tubus odebrać, pierwej będzie musiał przestąpić nad mym stygnącym trupem. A można wiedzieć, Geralt, co wywołuje twój perlisty śmiech? Pozwól, niech zgadnę wrodzony kretynizm? Zdarzyło się tak, że ekipa archeologów z Uniwersytetu w Castelgraupian, prowadząca wykopaliska w Bokle Dokopała się pod warstwą węgla drzewnego, wskazującego na wielki pożar, do warstwy jeszcze starszej, obliczanej na XIII wiek. W tejże warstwie odkopano utworzoną przez resztki murów i uszczelnioną gliną i wapnem kawernę, w niej zaś ku wielkiemu podnieceniu uczonych odkryto dwa doskonale zachowane szkielety ludzkie kobiety i mężczyzny. Obok szkieletów Oprócz broni i niezliczonej liczby drobnych artefaktów, znaleziono długi na 30 cali tubus, wykonany z utwardzanej skóry. Na skórze wytłoczony był herb o zatartych barwach, przedstawiający lwy i rauty. Kierujący ekipą, profesor Schliemann, wybitny specjalista od sfragistyki wieków mrocznych, zidentyfikował ten herb jako godło Rivii. Starożytnego królestwa o niepotwierdzonej lokalizacji. Podniecenie archeologów sięgnęło szczytu, albowiem w tubusach takich w wiekach mrocznych przechowywano rękopisy, a ciężar pojemnika pozwalał przypuszczać, że wewnątrz jest sporo papieru lub pergaminu. Świetny stan tubusa dawał nadzieję na to, że dokumenty będą czytelne i rzucą światło na pogrążoną w mrokach przeszłość. Miały o to przemówić wieki. Była to niebywała gratka, zwycięstwo nauki, którego nie wolno było zaprzepaścić. Przezornie wezwano z Castelgraupian lingwistów i badaczy języków martwych, a także specjalistów umiejących otworzyć tubus bez ryzyka najmniejszego choćby uszkodzenia cennej zawartości. Wśród ekipy profesora Szlimana rozeszły się tymczasem pogłoski o skarbie. A trzeba trafu, że słowa te dotarły do trzech wynajętych do kopania w glinie osobników, znanych jako Zdyb, Cap i Kamil Ronstetter. Przekonani, że tubus dosłownie wypchany jest złotem i kosztownościami, trzej wymienieni kopacze gwiznęli nocą bezcenny artefakt i uciekli z nim do lasu. Tam rozpalili malutkie ognisko i siedli wokół. — Na co czekasz? — powiedział do Zdyba cap. — Otwieraj tę rurę! — Kiedy się nie da! — poskarżył się capowi Zdyb. — Trzymie jak gamracki syn! — To butem jo, żono gamradkie, poradził Kamil Ronszteter. Pod obcasem Zdyba zamknięcie bezcennego znaleziska puściło i na ziemię wypadła zawartość. — Ożeżga radka heń do żona! — krzyknął zdumiony cap. — Co to takie jest? Pytanie było głupie, albowiem na pierwszy rzut oka widać było, że są to arkusze papieru. Dlatego zdyb miast odpowiadać, wziął jeden z arkuszy do ręki i zbliżył go do nosa. Przez dłuższą chwilę przyglądał się obco wyglądającym znakom. — Zapisany! — stwierdził wreszcie autorytatywnie. — To są litery. litery! Wrzasnął Kamil Ronsztetter blednąc ze zgrozy. Zapisane litery ożeś gamratka. Zapisane znaczy czary, wybełkotał cap z przerażenia dzwoniąc zębami. Litery znaczy gusła. Nie dotykaj tego gamratka, jego hyndożona żona mać, żebym się tym zarazić można. Zdyb nie dał sobie dwa razy powtarzać. Cisnął arkusz do ognia i nerwowo wytarł drżące dłonie o spodnie. Kamil Ronszteter kopniakiem wtrącił do ogniska resztę papieru. W końcu jakieś dzieci mogły napatoczyć się na to cholerstwo. Potem cała trójka pospiesznie oddaliła się z niebezpiecznego miejsca. Bezcenny zabytek piśmiennictwa wieków mrocznych palił się jasnym, wysokim płomieniem. Przez kilka krótkich chwil wieki przemawiały cichutkim szeptem czerniejącego w ogniu papieru. A potem płomień zgasł i gamrackie ciemności okryły ziemię. Hopenhagel Dominik Bombastus, urodzony prawdopodobnie w 1239, zbogacił się w Ebbing, prowadzonym na ogromną skalę handlem, i osiadł w Nilwgardzie. Szanowany od poprzednich cesarzów, mianowany został za rządów imperatora Jana Kalwejta burgrabią i żupnikiem wenendalskim, a w nagrodę położonych zasług miał sobie nadane starostwo neuwegeńskie. Wierny doradca cesarza posiadał Hohenhagel jego względy i brał udział w wielu sprawach publicznych. Zmarł w 1301. Jeszcze w Ebbing prowadził Hohenhagel, Szeroką działalność charytatywną. Wspierał potrzebujących i niemajętnych, zakładał sierocińce, szpitale i ochronki, łożył na nie niemałe sumy. Wielki miłośnik sztuk pięknych i sportu. Ufundował w stolicy teatr komiczny oraz stadion, oba jego imię noszące. Uchodzi za przysłowiowy wzór prawości, uczciwości i zacności kupieckiej. Effenberg i Talbot, Encyklopedia Maxima Mundi, tom siódmy. Rozdział czwarty: Nazwisko i imię świadka: Selborn Kenna, znaczy się, przepraszam, Joanna. Profesja: świadczenie usług różnych. Świadka żarty się trzymają, świadkowi przypomina się, że staje przed cesarskim trybunałem w procesie o zdradę stanu. Od zeznań świadka zależy życie wielu ludzi, albowiem karą za zdradę jest śmierć. Świadkowi przypomina się, że sama stoi przed Trybunałem bynajmniej nie z wolnej stopy, ale doprowadzona z Cytadeli, z miejsca odosobnienia. A to, czy tam powróci, czy wyjdzie na swobodę, zależy między innymi od zeznań świadka. Trybunał pozwolił sobie na tę długą tyradę, aby unaocnić świadkowi, jak dalece niestosowne są na tej sali krotochwile i facecje. Są one nie tylko niesmaczne, ale też grożą bardzo poważnymi konsekwencjami. Świadkowi daje się pół minuty na przemyślenie tej sprawy. Po tym czasie Trybunał zada pytanie powtórnie. Już, wielmożny sędzio, proszę zwracać się do nas, Wysoki Trybunale. Profesja świadka Jestem czujna, Wysoki Trybunale ale głównie na usługach cesarskiego wywiadu znaczy się. Proszę udzielać odpowiedzi konkretnych i krótkich. Gdy sąd zapragnie szerszych wyjaśnień, sam o nie poprosi. Sądowi znany jest fakt współpracy świadka z sekretnymi służbami cesarstwa. Proszę jednak podać do protokołu, co oznacza określenie czujna, którego świadek użyła na określenie swego zawodu. Mam czystą PPS. Znaczy się Psi pierwszego typu bez możliwości PK. Konkretnie to ja mogę tak: słyszeć cudze myśli, rozmawiać na odległość z czarodziejem, elfem albo inną czujną. I przekazać myślą rozkaz. Znaczy się zmusić kogo, by zrobił to, co ja chcę. A mogę też robić prekok, ale tylko uśpiona. Proszę dodać do protokołu, że świadek Joanna Selborny jest psioniczką, mającą zdolność percepcji pozasensorycznej. Jest telepatką i telempatką pod hipnozą zdolną do prekognicji, ale nie mającą zdolności psychokinezy. Świadka upomina się, że używanie magii i mocy pozazmysłowych na tej sali jest surowo zabronione. Kontynuujemy przesłuchanie. Kiedy, gdzie i w jakich okolicznościach zetknęła się świadek ze sprawą osoby podającej się za cyrillę księżniczkę Cintry? O tym, że to jakaś tam Cyrilla. Dowiedziałam się dopiero w pudle, Znaczy się w miejscu odosobnienia, Wielmożny Trybunale. W śledztwie. Wtedy mnie uświadomili, że to ta sama, którą przy mnie zwali falką albo cintryjką. Na Okoliczności były takie, że muszę je za kolejnością wyłożyć, dla jasności znaczy się. Było tak. Zahaczył mnie w karczmie w etoli Dakr Silifan, o ten, który tam siedzi. Proszę o zaprotokołowanie, że świadek Joanna Selborn wskazała oskarżonego Silifanta bez wzywania. Proszę kontynuować. Dakr, wielmożny trybunale, werbował Hanze, znaczy się oddział zbrojny. Same morowe chłopy i baby. Dufisy Krill, Neratin Ceka, Klaus Stitz, Andrzej Wierny, Til Ehrat. Żadne już nie żyje, proszę Trybunału. A z tych, co przeżyli, większość tutaj. O, pod strażą siedzi. Proszę podać dokładnie kiedy miało miejsce spotkanie świadka z oskarżonym Silifantem. Zeszłego roku to było w miesiącu sierpniu. Tak, gdzieś pod koniec. Dokładnie nie pamiętam. W każdym razie. Nie we wrześniu, bo tamten wrzesień dobrze mi w pamięć zapadł. Dak, który wywiedział się gdzieś o mnie, rzekł, że do Hanzy potrzeba mu czujnej. No takiej, to się czarów nie ulęknie, bo przyjdzie z czarownikami mieć sprawę. Robota, gadał, jest dla cesarza i cesarstwa. Nadto płatna dobrze, a komendę nad Hanzą obejmie własną osobą nie kto inny, a sam puszczyk. Mówiąc o puszczyku, świadek ma na myśli Stefana Szkelena. Koronera cesarskiego? A ja go mam na myśli, a jakże? Proszę to zaprotokołować. Kiedy i gdzie zetknęła się świadek z koronerem z kelenem? A już we wrześniu, czternastego, w forciku Rokain. Rokain, proszę Wielmożnego Trybunału, to przygraniczna stanica, która strzeże szlaku handlowego wiodącego z Mecht do Ebbing, Geso i Mettiny. Tam właśnie przyprowadził naszą Hanzę Dag Silifant. Piętnaście koni. Było nas więc wszystkich razem dwadzieścioro i dwoje, bo reszta już w Rokajn stała, gotowa pod komendą Oli Harszajma i Berta Bridgena. Drewniana podłoga zachuczała pod ciężkimi butami, zabrzęczały ostrogi, zadzwoniły metalowe sprzączki. Powitać, panie Stefanie. Puszczyk nie tylko nie wstał, ale nawet nie zdjął nóg ze stołu. Kiwnął tylko ręką bardzo wielkopańskim gestem. Nareszcie, powiedział cierpko, długo kazałeś na siebie czekać, silifant. Długo? Zaśmiał się dak Silifant. A to paranne. Daliście mi panie Stefanie cztery niedziele czasu, bym wam skrzyknął i przyprowadził więcej tuzina najlepszych mołojców, jakich wydało cesarstwo, z przyległościami. Bym wam przywiódł taką hanzę, na której zebranie i roku mało. A jam się w dwadzieścia dwa dni uwinął. Pochwalić by warto, he? Wstrzymajmy się, rzekł chłodno Skellen, z, z pochwałami do czasu, aż tę twoją hanzę obejrzę. A choćby i zaraz. Oto moi, a teraz wasi, panie Stefanie Porusznicy. Neratin Czeka i Dufisej Krill. Czołem, czołem. Puszczyk wreszcie zdecydował się wstać. Stali również jego adiutanci. Poznajcie się, panowie. Bert Bridgen, Ola Harsheim My się znamy dobrze, Dak Silipan mocno uścisnął prawicę Oli Harsheima. Myśmy pod starym brajbantem rebelię w Nazajrze tłumili. Paradnie było, co Ola? Ech, paradnie. Konie wyżej pęcin chodziły we krwi. A pan Bridgen, jeśli się nie mylę, z Gemery. Z pacyfikatorów. A, to będą w oddziale znajomkowie. Kilku pacyfikatorów tam mam. Niecierpliwie się już by zobaczyć, wtrącił puszczyk. Możemy iść? Małą chwilę, powiedział Dak. Neratin, idź i postaw bratstwo w ordynku, by paradnie przed mości koronerem wyglądali. Ten czy ta neratin czeka? Zmrużył oczy puszczyk, patrząc w ślad za wychodzącym oficerem. To kobieta czy mężczyzna? Panie Szkelem, Dak silipant odkaszlnął, ale gdy przemówił, głos miał pewny, a wzrok zimny. Dokładnie. To ja tego nie wiem. Z pozoru jest to mężczyzna, ale pewności nie mam. Co zaś tego, jakim Neratin Czeka jest oficerem, mam pewność. To, o coś coście zapytać raczyli, miałoby znaczenie, gdybym zamiarował rękę go prosić. A nie zamiaruję. Wytuszę też nie. Masz rację, przyznał po krótkim namyśle skelem, Nie ma o czym gadać. Chodźmy przypatrzeć się twej szajce, Sillifan. Neratinczeka, osobnik niepewnej płci, nie tracił czasu. Gdyż szkelen i oficerowie wyszli na podwórzec fortu, oddział stał w porządnym szyku, wyrównawszy linię tak, by żaden koński łeb nie wystawał więcej niż pięć. Puszczyk chrząknął zadowolony. Niezła banda, pomyślała. Eh, żeby nie ta polityka skrzyknąć, by taką hulaj i pójść na pogranicze. Rabować, gwałcić, mordować i palić. Znowu człowiek poczułby się młody. Ach, żeby nie ta polityka. No i jak, panie Stefanie? Spytał Dakr zarumieniony ze skrywanego podniecenia. Jak ich cenicie, paradnych krogulczyków moich? Puszczyk jechał wzrokiem od twarzy do twarzy, od sylwetki do sylwetki. Niektórych znał osobiście, lepiej lub gorzej innych, których rozpoznawał, znał ze słyszenia. Z reputacji. Tyl i Krejt, jasnowłosy elf zwiadowca gemerskich pacyfikatorów. Rispat Lapoint, wachmistrz z tej samej formacji. I następny gemmerczyk. Cyprian Fripp młodszy. Skellen był przy egzekucji starszego. Obaj bracia słynęli z sadystycznych skłonności. Dalej, Swobodnie przegięta na kulbacę z tej klaczy, Chloe Stitt, złodziejka, czasami wynajmowana i wykorzystywana przez tajne służby. Puszczyk szybko uciekł wzrokiem przed jej bezczelnymi oczyma i złośliwym uśmiechem. Andres Vierny, Norling z Redanii, Rezon. Stigwart pirat, renegat ze Skellige. Dede Vargas, diabeł wie skąd, pochodzący zawodowy morderca. Kabernik turin, morderca z zamiłowania. I inni podobni. Wszyscy oni są podobni, pomyślał Skellen. Bractwo, konfraternia, w której po zabiciu pierwszych pięciu ludzi wszyscy robią się tacy sami. Takie same ruchy, takie same gesty, taka sama maniera mowy, ruchów i stroju. Takie same oczy, beznamiętne i chłodne, płaskie i nieruchome jak u węży. Oczy, których wyrazu nic, nawet najpotworniejsza okropność nie jest już w stanie zmienić. I jak, panie Stefanie? No nieźle, niezła Hansa Silifant. Dakr jeszcze bardziej pokraśniał. Zasalutował po gemmersku pięścią przyłożoną do kołpaka. Specjalnie życzyłem sobie, przypomniał Skellen, kilku takich, którym nie obca jest magia którzy się nie zlękną ani czarów, ani czarowników. A pamiętałem, jest przecie Tichryt, a oprócz niego ta wysoka panna na paradnej kasztance, ta obok Klojścid. Później przyprowadzi się do mnie. Puszczyk oparł się o balustradę, stuknął w nią okutym trzonkiem na hajki. Czołem, kompania. Czołem, panie koroner. Wielu z was podjął Skelen, gdy przebrzmiało echo churalnego ryku bandy. Pracowało już ze mną. Zna mnie i moje wymagania. Ci zechcą wyjaśnić tym, którzy mnie nie znają, czego oczekuję od podkomendnych, a czego u podkomendnych nie toleruję. Ja nie będę więc strzępić sobie niepotrzebnie gęby. A już dziś niektórzy z was otrzymają zadania i jutro o świcie wyruszą, by je wykonać. Na terytorium Ebbing, przypominam, że Ebbing jest formalnie królestwem autonomicznym, i formalnie nie mamy tam żadnej jurysdykcji. To też nakazuje działać rozważnie i dyskretnie. Pozostajecie w służbie cesarskiej, ale zakazuje obnosić się z tym, hełpić i arogancko traktować miejscowe władze. Nakazuje się zachowywać tak, by nie ściągać niczyjej uwagi. Jasne? Tak jest, pani koroner. Tu, w Rokain jesteście gośćmi i macie zachowywać się jak goście. Zakazuje opuszczania przydzielonych kwater bez koniecznej potrzeby. Zakazuje kontaktów z załogą fortu. Zresztą oficerowie wymyślą coś, byście się nie biesili z nudów. Panie Harsheim, panie Bridgen, proszę rozkwaterować oddział. Ledwą co zdążyła, skobyły zleść wysoki trybunale, a Dakr cap mnie za ręka. Pan Skellen prawi, chce z tobą gadać, Kena. Na co było robić? Idziemy. Puszczyk za stołem siedzi, nogi na stole trzyma, nahajem się po cholewach chlaszcze. I prosto z mostu do mnie, czy to ja jestem tą Joanną Selborn zaplątaną w zniknięcie statku gwiazda południa. A ja mu na to, że nic mi nie udowodniono. On w śmiech. Lubię mówi takich, co im niczego udowodnić nie można. Potem spytał, czy talent PPS w czujności znaczy się wrodzony mam. A gdym potwierdziła, zasępił się i rzeczy. Myślałem, że mi się ten twój talent na czarodziejów przyda. Ale wpierw z inną przyjdzie mieć sprawę personą, niemniej zagadkową. Świadek jest pewna, że koroner Skellen użył tych właśnie słów? No pewna. Przecież ja czujna jestem. Proszę kontynuować. Rozmowę przerwał nam wtedy goniec. Zakurzony widać, że konia nie żałował. Pilne miał dla puszczyka wieści. A dach Silifant, gdyśmy na kwaterę szli... Rzekł, że nosem czuje, że nas te gońca wieści jeszcze przed wieczorem na siodła wsadzą. I praw był wysoki trybunale. Jeszcze nim kto o wieczerzy pomyślał, połowa Hanzy była już na kulbakach. Mnie się upiekło. Wzięli Tila Krejt, elfa. Rada byłam, bo po tych paru dniach w drodze rwała mnie dupa, że aż strach. I miesiączka mi się akurat zaczęła jak na złość. Świadek że zechce się powstrzymać od malowniczych opisów własnych intymnych przypadłości. I trzymać się tematu. Kiedy świadek dowiedziała się, kto jest ową zagadkową personą, o której wspomniał koroner Kellen? A zaraz powiem o tym, lecz przecie jakaś kolejność być musi, bo się wszystko zwikła tak, że nie rozwikłać. Ci, co wtedy przed wieczerzą w takim pośpiechu konie kulbaczyli, pognali z Rokain do Malhun i przywieźli stamtąd jakiegoś wyrostka. Nyklar był zły na siebie. Tak bardzo, że miał ochotę się rozpłakać. Gdybyś chciał pamiętać przestrogi dawane mu przez rozumnych ludzi, gdybyś chciał pamiętać przysłowia, albo chociaż te bajkę o Gawronie, który nie umiał trzymać dzioba na kłódkę, gdybyś załatwił, co było do załatwienia i wrócił do domu, do zazdrości. Ale, gdzież tam? Podekscytowany przygodą, dumny z posiadania wierzchowego konia. Czując w trzosie miły ciężar monet, Nyklar nie wytrzymałby się nie popisać. Miast klermont wrócić prosto do zazdrości, pojechał do Malun, gdzie miał licznych znajomków, w tym i kilka panien, do których smalił cholewki. W Malun puszył się jak gąsior wiosną, hałasował, buszował, czwanił koniem po Majdanie, stawiał kolejki w zajeździe, rzucając pieniądz na kontuar z miną i postawą, jeśli nie księcia krwi, a co najmniej grafa. I opowiadał. Opowiadał o tym, co cztery dni wcześniej wydarzyło się w zazdrości. Opowiadał co i róż, zmieniając wersję, dokładając, konfabulując, łożąc wreszcie w żywe oczy. Co wcale nie przeszkadzało słuchaczom. Bywalcy zajazdu, ci lokalni ci przyjezdni, słuchali chętnie. A Nyklar opowiadał, udając dobrze poinformowanego i coraz częściej stawiając swą własną osobę w centrum skonfabulowanych wydarzeń. Już trzeciego dnia jego własny język ściągnął mu na kark kłopoty. Na widok ludzi, którzy weszli do karczmy, zapadła grobowa cisza. W ciszy tej brzęk ostróg, szczęk metalowych sprzączek i zgrzyt okuć broni zabrzmiały jak złowróżbny dzwon, wieszczący nieszczęście ze szczytu dzwonnicy. Nyklarowi nie dano nawet szansy próbować odgrywać bohatera. Został chwycony i wyprowadzony z karczmy tak szybko, że chyba tylko ze trzy razy zdołał dotknąć obcasami podłogi. Znajomkowie, którzy jeszcze wczoraj pijąc za jego pieniądze, deklarowali dozgonną przyjaźń. Teraz w milczeniu głowy niemalże pod blaty stołów powtykali. Jakby tam, pod stołami, nie wiadomo jakie cuda się wyprawiały, Albo gołe baby tańcowały. Nawet obecny w zajeździe zastępca szeryfa odwrócił się ku ścianie i nie pisnął słówka. Neklar też nie pisnął słówka. Nie zapytał, kto, co, za co i dlaczego. Przerażenie zmieniło mu język w sztywny i suchy kołek. Andrzej Sapkowski, wieża Jaskółki, taśma piąta, koniec ścieżki drugiej.